Witam Cię bardzo serdecznie. W tym odcinku dowiesz się, jak działa pewność siebie u mężczyzn w relacjach z kobietami. Przekonasz się, czy kobiety naprawdę tego szukają, czy może to tylko mit. A także, co ważniejsze, poznasz granicę między pewnością siebie a bufonadą. Zobaczysz, jak pewność siebie może działać jak magnes. Ale też, jak może zadziałać odwrotnie, jeśli zostanie źle zrozumiana. Brzmi ciekawie? No to zaczynamy. Na początek postawmy sprawę jasno. Pewność siebie to nie to samo, co bycie głośnym, dominującym czy nieuprzejmym. Wielu facetów, niestety, myli te rzeczy. Wydaje im się, że muszą być jak samiec alfa z filmu akcji. Patrzeć kobietom w oczy bez mrugnięcia, mówić twardo i nie pozwalać sobie na żaden cień wątpliwości. A to błąd. Wielu z tych pewnych siebie gości, których obserwujesz w internecie czy na siłowni, wcale nie przyciąga kobiet tym, że są pewni siebie, tylko przyciągają swoje własne odbicie w lustrze. I to nie działa. Prawdziwa pewność siebie to coś zupełnie innego. To cisza, spokój, stabilność. To umiejętność powiedzenia nie wiem, ale chętnie się dowiem. To podejście, które mówi kobiecie nie muszę niczego udowadniać, ani tobie, ani sobie. I to właśnie to podejście jest dla wielu kobiet najbardziej atrakcyjne, bo czują się przy takim facecie bezpiecznie. A nie z kimś, kto cały czas gra rolę twardziela i nie dopuszcza do siebie żadnej słabości. Znasz może takich gości, co zagadują kobiety z miną, jakby właśnie wygrali Ligę Mistrzów? Na pierwszy rzut oka wydają się odważni, pewni siebie. Ale wystarczy pięć minut rozmowy i wszystko się sypie. Bo okazuje się, że nie słuchają, nie interesują się drugą osobą, tylko sobą. Mówią, mówią, mówią i jeszcze raz mówią. I to nie działa, bo pewność siebie to też umiejętność słuchania. Zainteresowania się drugim człowiekiem bez parcia na autopromocję. Z drugiej strony pewnie też znasz takich facetów, którzy wydają się całkiem fajni, ale jak tylko pojawia się kobieta, robią się malutcy. Gubią się, mówią zbyt cicho, śmieją się nerwowo ze wszystkiego, co powie dziewczyna i z góry zakładają, że i tak nie mają u niej szans. To niestety też nie działa. Bo kobieta nie czuje wtedy ani tego, że ten facet wie, czego chce, ani tego, że potrafi się postawić, ani tego, że będzie umieć zatroszczyć się o coś więcej niż tylko swoje własne lęki. A przecież to nie musi tak wyglądać. Pewność siebie nie polega na tym, że zawsze musisz być górą. Ona polega na tym, że nie boisz się być sobą. Powiesz to, co myślisz, nawet jeśli nie będzie to najśmieszniejsze czy najbłyskotliwsze zdanie. Nie zrezygnujesz ze swoich poglądów tylko po to, żeby się przypodobać. I właśnie to potrafi zadziałać jak magnes. Bo kobieta widzi, że nie chcesz być jej klonem, że masz swój świat, swoje wartości i że umiesz je komunikować spokojnie, bez agresji, ale też bez uległości. Przykład z życia?
Wyobraź sobie taką sytuację. Siedzicie razem w kawiarni. Ona mówi coś, z czym się nie zgadzasz. Facet, który nie ma pewności siebie, od razu się uśmiecha i kiwa głową. No jasne, też tak myślę. A potem wraca do domu z poczuciem, że znowu udawał kogoś innego. Z kolei facet, który udaje pewność siebie, rzuci coś w stylu: co ty wygadujesz, nie masz racji. I zrobi się spięta atmosfera. A facet, który ma w sobie spokojną, naturalną pewność siebie, powie: wiesz co, ja mam trochę inne zdanie. Mogę ci powiedzieć dlaczego. I zaczyna się rozmowa, bez napięcia, bez gry. I właśnie takie rozmowy kobiety pamiętają. Ale jeśli teraz myślisz, no dobra, ale ja nie mam tej pewności siebie, nie potrafię tak mówić, boję się, że wyjdę na idiotę. To w porządku. Nikt się z tym nie rodzi. Pewność siebie to nie gen, tylko umiejętność. A każdą umiejętność można rozwijać. I nie chodzi o wielkie przemiany w stylu z nieudacznika w króla życia. Chodzi o małe kroki. Codziennie jeden. Na przykład, kiedy następnym razem kobieta ci się uśmiechnie, odwzajemnij to spojrzeniem. Nie spuszczaj wzroku, utrzymaj kontakt. I nie kombinuj, co powiedzieć. Po prostu powiedz cześć, bez nadmiernego myślenia. To już będzie coś. Dużym błędem, który popełnia wielu facetów, jest uzależnianie swojej pewności siebie od reakcji kobiety. Czyli jeśli ona się uśmiechnie, jestem super. Jeśli nie odpowie, jestem zerem. A to nie tak. Prawdziwa pewność siebie zaczyna się wtedy, kiedy twoje poczucie wartości nie zależy od tego, co ktoś o tobie pomyśli. Bo wtedy nie boisz się ryzyka, nie boisz się porażki, nie boisz się być sobą. A to z kolei sprawia, że jesteś bardziej naturalny. A naturalność, i tu uwaga, naprawdę działa. Jeśli boisz się podejść, bo myślisz, że jesteś za niski, za gruby, że nie masz pieniędzy czy że nie jesteś przystojny, to zrozum jedno. Większość kobiet nie szuka ideału z reklamy. Szuka mężczyzny, który jest sobą, który nie gra roli, który nie jest marionetką własnych kompleksów. Zaskakująco często to właśnie normalni faceci wygrywają z modelami, bo potrafią stworzyć atmosferę luzu i autentyczności. A tego się nie da udawać. To trzeba mieć w środku. I zbudować to można tylko przez praktykę. Dlatego nie bój się robić drobnych rzeczy, które cię rozwijają. Przestań porównywać się z innymi. Przestań oglądać życie innych facetów na Instagramie i wyciągać z tego wniosek, że jesteś nikim. Jesteś kimś. Tylko może jeszcze nie do końca o tym wiesz. I to jest w porządku. Ale teraz możesz to zmienić. Zamiast analizować, co mógłbyś powiedzieć, żeby ją zainteresować, zapytaj siebie, czy potrafię naprawdę się nią zainteresować? Czy potrafię być obecny? Czy potrafię powiedzieć, fajnie się z tobą rozmawia, bez oczekiwań i presji? To właśnie jest początek prawdziwej pewności siebie. Na koniec zapamiętaj jedno. Kobiety nie odpycha pewność siebie.
Kobiety odpycha fałszywa pewność siebie, a przyciąga ta prawdziwa, spokojna, stabilna, bez krzyku, bez maski. Taka, która nie musi niczego udowadniać, bo już wie, kim jest. A ty też możesz taki być. Nie od razu, ale krok po kroku. Dzień po dniu. Jeśli ten materiał był dla ciebie pomocny, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów, które mogą pomóc ci lepiej rozumieć kobiety, randkowanie i samego siebie. Trzymaj się i powodzenia!